Jawor na Dolnym Śląsku. Początki osadnictwa na tych terenach sięgają czasów neolitu, ale jedyny tutejszy zabytek wpisany na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO pochodzi z połowy siedemnastego wieku. Zbudowany w tysiąc sześćset czterdziestym ósmym roku Kościół Pokoju jest owocem wojny trzydziestoletniej, a właściwie kończącego ją pokoju westfalskiego. Katoliccy Habsburgowie zezwolili na budowę trzech protestanckich świątyń na podległym im Śląsku. Do dziś przetrwały tylko dwie, jedna w Świdnicy i druga tu, w Jaworze. Niepozorny z zewnątrz obiekt to w istocie ogromna, kilkukondygnacyjna świątynia z wielopoziomowymi emporami, które pozwalały gromadzić się na nabożeństwach nawet kilku tysiącom wiernych jednocześnie. Złożone, misterne zdobienia poszczególnych poziomów łączą sztukę barokową z luterańską teologią oraz odzwierciedlają ówczesną hierarchię społeczną wiernych. Świątynię zbudowano z zastosowaniem rzadko spotykanej w przypadku obiektów sakralnych konstrukcji ryglowej. Wynikało to z ograniczeń narzuconych budowniczym przez władze, z których jedno nakazywało budować wyłącznie z materiałów nietrwałych, czyli z drewna, słomy i gliny. Z wymuszoną prostotą i surowością bryły zewnętrznej kontrastuje nietypowy jak na świątynię luterańską bogaty, wręcz pyszny wystrój wnętrza, jak choćby ten barokowy ołtarz główny. Pierwsze organy na dwadzieścia sześć głosów zbudowano w Jaworze już w tysiąc sześćset sześćdziesiątym trzecim roku. Te istniejące do dziś powstały dwa wieki później. Przy północnej emporze ustawiona jest barokowa ambona, której kielich wspiera się na rzeźbie anioła trzymającego otwartą Ewangelię. Ponoć anioł jest naturalnej wielkości i przyciąga wielu turystów pragnących zobaczyć, jak duże są anioły.
Kościoły pokoju okazały się trwałymi i sprawdzonymi budowlami. Można je nazwać arcydziełami wykwalifikowanego rzemiosła. Kościół pod wezwaniem Ducha Świętego w Jaworze. Świadek historii i perła architektury.